Dzień dobry, moi drodzy, witam Was w Kameralnie. Ostatnie tygodnie tutaj na kanale stoją pod znakiem 5-litrowych V8 i to przyznacie, że jest dosyć niecodzienna sytuacja jak na obecne czasy, nie muszę Wam tego tłumaczyć, doskonale wiecie, jak jest. A w tym tygodniu, także i dzisiaj mam okazję jeździć Land Roverem Range Roverem Sport P525 HSE i tak, to jest jeden z tych samochodów, który mógłby konkurować na najdłuższą nazwę. To nie jest SVR, to nie jest SVR, jak kto woli, ale wciąż bardziej cywilna wersja, która jednak pod maską ma cały czas to samo 5-litrowe V8 doładowane sprężarką mechaniczną, albo jak to ktoś mógłby powiedzieć, chociaż ta nazwa jest zarezerwowana, kompresorem. I jeżeli oglądaliście jeden z ostatnich filmów, w którym jeździłem F-Pace'em SVR właśnie, to wiecie, co ten silnik potrafi, a szczególnie w akompaniamencie tak pięknego wydechu, jaki tam jest montowany i to fabrycznie. Byłem pod ogromnym wrażeniem, jak to brzmi. Tutaj jest dużo mniej agresywnie, ale wciąż naprawdę bardzo przyjemnie i miejscami nawet dosyć głośno. Wydaje mi się, że ten samochód to jeden z najbardziej rozpoznawalnych SUV-ów z V8 pod maską, a przy tym naprawdę okrutnie niedoceniany. Jest mi z tego powodu naprawdę przykro, tym bardziej, że jeżdżę przez ostatni czas tym autem i jestem pod jego ogromnym wrażeniem. Przy tym jest SUV-em, którego cena startuje od 530 tysięcy złotych i to wciąż relatywnie naprawdę bardzo atrakcyjna cena w porównaniu do innych <laughs> zdecydowanie. No, całkiem jak w przypadku F-Pace'a SVR, którym właśnie jeździłem niedawno. I naprawdę bardzo się cieszę, że w ostatnim czasie mam okazję poznawać trochę bliżej te samochody. Mówię o Land Roverze i Jaguarze, bo dotychczas słyszałem o nich głównie z opowieści i nie miałem okazji nimi jeździć. I to jest ten stopień przywiązania, że naprawdę nie chciałbym go już oddawać. On mógłby ze mną zostać. To jest jeden z tych kandydatów w tym roku 2021 do aut, które chciałbym rzeczywiście sobie na dłużej zostawić. Mam jakąś taką słabość do brytyjskich samochodów. Nie wiem, czy to ostatnio jakoś tak się we mnie narodziło, ale chyba nie. Mam wrażenie też, że one na naszych drogach przynajmniej są bardziej egzotyczne niż na przykład amerykańskie, bądź nawet włoskie samochody. I pewnie jakoś mocno nie mijam się z prawdą, ale pozwólcie, że gdzieś tutaj się za chwilę zatrzymam, gdzieś zjadę z utartych ścieżek i powiem wam, dlaczego Range Rover Sport może być idealnym dla was samochodem, a przynajmniej dla mnie.
Ok, wszystkie wersje Range Rovera Sport są standardowo wyposażone w zawieszenie pneumatyczne i podwyższanie i obniżanie tego zawieszenia jest chyba najszybszym, jakie w życiu widziałem w fabrycznym samochodzie. I na przykład możecie go obniżyć aż o 5 cm od położenia neutralnego i zablokować tę wysokość, żeby na przykład móc poruszać się chyba do zakresu 40 km na godzinę po parkingach, które mają niski strop. W dodatku można uruchomić tryb Off-Road Ride na drugim poziomie i podnieść go aż o 7,5 cm od standardowego położenia, a sam tył samochodu można z kolei podnieść aż o 9 cm, żeby ułatwić sobie podczepianie przyczepy i regulację jej nachylenia. I zobaczcie, jak to strasznie szybko idzie. W tym momencie trzymam cały czas guzik do podwyższania zawieszenia i podwyższam się o te wspomniane 9 cm. I robi się naprawdę wysoko. Cześć. Wersja V8 ma aż 525 koni mechanicznych i aż 625 Nm maksymalnego momentu i to jest naprawdę sporo, ale ten egzemplarz jest podobno w stanie rozpędzić się od 0 do 100 km na godzinę w zaledwie 5,3 sekundy, co w sumie różni go od wersji SVR o prawie sekundę, ale nie o to tutaj chodzi. Poza tym wersja SVR jest o prawie 200 tysięcy droższa. Tak, jak wszedłem w konfigurator, to aż nie mogłem uwierzyć własnym oczom. SVR rozpoczyna się od 723 tysięcy złotych. Natomiast istnieje jeszcze wersja SVR Carbon, do której trzeba dopłacić jeszcze dodatkowe 100 tysięcy złotych i naprawdę nie wiem, dlaczego te kilka dokładek stylistycznych z karbonu kosztuje aż dodatkowe 100 tysięcy, ale jesteśmy przecież cały czas przy wersji V8 525, więc tamte ceny zupełnie nie będą moim problemem, a tym bardziej uzasadnia to wybór Range Rovera Sport właśnie w takiej wersji. I na koniec coś, co interesuje wszystkich najmniej i w sumie mnie też, ale brzmi dosyć zabawnie w kontekście tego, co jest tutaj pod maską. Wyobraźcie sobie, że do budowy Range Rovera Sport wykorzystuje się 26 kg przetworzonych tworzyw sztucznych i 40 kg materiałów naturalnych, które są oczywiście produkowane w Wielkiej Brytanii przy użyciu procesów niskoemisyjnych. Podobno został zaprojektowany tak, żeby spełniać cele 85% zdolności do recyklingu i 95% zdolności do odzysku części. Nie wiem, może to jest sposób Jaguara i Land Rovera na utrzymanie takich samochodów z takim silnikiem na rynku, chociaż podejrzewam, że jednak nie ma to w ogóle znaczenia. Tak czy inaczej, nawet jeżeli te marki od 2025 roku będą produkowały tylko samochody elektryczne, to wciąż mamy jeszcze kilka lat, żeby nacieszyć się tym, co jest, a wy jeszcze macie przed sobą kilka minut, bo zabieram Was teraz na małą przejażdżkę.
<laughs> Nie jest tak szybki jak F-Pace SVR, dokładnie z tym samym silnikiem 5-litrowym o mocy 550 koni z kolei. Natomiast trzeba mu przyznać, że jako takie typowe auto do jazdy na co dzień, jako typowe daily, to zupełnie wystarczająco. To naprawdę wystarczająco. 5,3 sekundy do setki, 525 koni, 625 Nm momentu obrotowego, ale to już mówiłem. Natomiast na papierze robi to spore wrażenie i nie jest to wersja SVR. Wersja SVR ma 50 koni, chyba tak, 50 koni mechanicznych więcej z tego co pamiętam, ale to jest dzisiaj zupełnie nieważne. Według relacji, niech to będzie przykład na to, jak różnie możemy postrzegać samochody, jak bardzo subiektywne jest opowiadanie o samochodach. Według różnych relacji, a przede wszystkim mojego znajomego Mikołaja, z którym prowadzę podcast motoryzacyjny Skrót Tygodnia, prawdopodobnie największy motoryzacyjny podcast w Polsce. Mikołaj stwierdził, wcześniej jeżdżąc tym samochodem, że to auto prowadzi się bardzo podobnie do Rolls-Royce'a, że ma taki niepołączony układ kierowniczy, który jest bardzo miękki, bardzo delikatny, którym można operować wręcz jednym palcem, bo z tym utożsamiam Rolls-Royce'a. Pamiętam, że jak wysiadałem z Rolls-Royce'a Ghosta i wsiadałem do swojego samochodu, to później powiedziałem, że nie wiedziałem, że moim samochodem tak ciężko się manewruje, ale Rolls-Royce to rzeczywiście enklawa błogości i taki obłok na wzburzonym horyzoncie, ale to nie jest to. Ten układ kierowniczy jest naprawdę bezpośredni, zaskakująco, bo nie spodziewałem się takiego układu kierowniczego w wersji nietypowo sportowej. To auto jest oczywiście progresywne w tym swoim prowadzeniu, ale naprawdę zadowalająco bezpośrednie, bo ja lubię czuć lekki opór na kierownicy, a tutaj nawet nie jest lekki, może bardziej wykraczający poza słowo <laughs> lekki, przy tym naprawdę bezproblematyczny, ale jednocześnie dający ogromną satysfakcję w zakrętach. I nie mogę powiedzieć, że tak nie jest, bo to auto prowadzi się naprawdę dobrze. A oprócz tego później na prostej przyspiesza, tak jak wam wspomniałem, zupełnie wystarczająco szybko. Jestem zadowolony z tego auta, mógłbym go mieć, mógłbym je mieć na daily. Trochę się zakochuję. Czy to niebezpieczne? Trochę tak, bo <laughs> w końcu nie kosztuje mało, ale ja mam tę tendencję do zakochiwania się w samochodach, na które mnie nie stać, przynajmniej na razie. Haha, przynajmniej na razie. No, poza tym, tych samochodów, na które mnie nie stać, to mam akurat pod dostatkiem. Poza tym, że podoba mi się, jak to jeździ, jak szybko potrafi przyspieszać, jaki ma charakter, to podoba mi się również wykończenie tego wnętrza. Zdecydowanie być może czarna tapicerka, taka bardzo sztampowa, nie jest w moim stylu, ale istnieją różne inne wersje, więc o to się nie martwcie. Poza tym dwa ekrany, dwa środkowe ekrany, z których, z tego co pamiętam, oba mają bardzo podobną rozdzielczość. Nieważne, natomiast są dwa I dzielą się tymi funkcjami wyświetlania i to jest bardzo atrakcyjne, biorąc pod uwagę fakt, że czasem chcecie mieć wszystko wyświetlane na jednym ekranie. Oczywiście da się to zrobić na jednym ekranie i nie jedna marka to udowadnia, ale tutaj macie dwa, więc w sumie jesteście bardziej cool. Tak, ten samochód jest po prostu cool. Bardzo żałuję, że jest do tego stopnia niedoceniany, bo ja nie widzę ich aż tak wielu na drodze, a ten egzemplarz, to znaczy ten samochód w takim wydaniu 525 HSE, P525 HSE, chyba widzę po raz pierwszy i od razu mam okazję nim jeździć, więc w sumie nie narzekam. Natomiast jeszcze jedna fajna rzecz, która pozwoliłaby mi odświeżyć swoją kolekcję i przypomnieć sobie, co tam mam w schowkach, właściwie już teraz w domu. Kiedyś woziłem w schowkach płyty CD, tutaj jest czytnik płyt CD. To mnie urzekło, naprawdę. Ten samochód ze wszechmiar mnie po prostu urzeka. Jest naprawdę bardzo przyjemny, w dodatku ma piękny wzór kierownicy. Przekonałem się o tym, ale nie o tym w sumie chciałem powiedzieć, ale teraz mi się to przypomniało. Chciałem powiedzieć o tym, że to są jedne z najbardziej wygodnych foteli, w jakich siedziałem. Regulacja jest wystarczająca i nie o to tutaj chodzi, że ona musi być w 25 kierunkach. Natomiast są po prostu wygodne, nie bolą mnie w nich plecy, nawet po dłuższej chwili, po wielu kilometrach w nim spędzonych. No i niech do tego dojdzie naprawdę mnogość możliwości konfiguracji. Mamy samochód, który jest niemal idealnym autem na co dzień, biorąc pod uwagę fakt, że SUV-y są zdecydowanie najbardziej popularnymi autami obecnie. Uwielbiam ten samochód i to, jak się prowadzi, te naprawdę dosyć nieznaczne przechyły nadwozia, jak na taką konstrukcję, coś wspaniałego. Po co mi w tym momencie wersja SVR? Po co mi coś bardziej luksusowego? Uwielbiam i nie chcę z niego wysiadać. I niech to będzie najlepszą recenzją tego, jak to jeździ. Ale jestem ciekaw, co wy myślicie o Land Roverze, Range Roverze w wersji Sport i nie tylko. Pamiętam też, że ktoś z was pisał do mnie, chyba na Instagramie, w wiadomościach prywatnych. Pamiętajcie o tym, żeby mnie tam śledzić, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Ktoś napisał, że jest właścicielem Land Rovera i strasznie brakuje mu filmów o tej marce na YouTubie. No i bardzo się cieszę, że mogłem się do tego przyczynić, żeby tę pulę filmów o tym samochodzie powiększyć. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zawsze możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli tak było, i pamiętajcie o tym, że zawsze możecie zasubskrybować ten kanał, żeby zobaczyć wszystkie filmy, które oczywiście nadchodzą. A ja jeszcze tylko uchylę nie rąbka tajemnicy, bo chyba to już zrobiłem, ale okna i pokażę wam coś więcej. Uuu! Haha! To jest piękne!